Moje uszanowanie. Z tej strony Aga Rogala. Pomagam rodzicom dogadać się ze sobą i ze swoimi dziećmi, a ten podcast jest szczególnie dla tych, którzy chcieliby się dogadać ze sobą w parze, w związku, w małżeństwie. Po to, żeby ta para, związek, małżeństwo było miejscem, w którym ładuje się baterię do rodzicielstwa, do mierzenia się z tymi wszystkimi wyzwaniami, które przynoszą zupełnie zwykłe dni, ale też takie dni no bardziej trudne. Mówię o sobie, że jestem terapeutką rodziców, chociaż oczywiście mogłabym pracować także z innymi osobami. Jestem pedagogiem, który może prowadzić terapię w nurcie terapii krótkoterminowej skoncentrowanej na rozwiązaniu. Krótkoterminowa nie oznacza, że terapia jest krótka, ale oznacza ta krótkoterminowość i to skoncentrowanie na rozwiązaniu oznacza, że najpierw skupiamy się na tym, żeby wyznaczyć, co ma być efektem terapii, co chcemy osiągnąć, co dana osoba czy dany związek uzna jako sukces czy cel tej terapii. I później szukamy drogi dojścia do tego, no jak takie coś osiągnąć. No i nie wiem, jak to jest u innych terapeutów. Tak się składa, że u mnie, choćbym pracowała 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, raczej miałabym problem z ogarnięciem wszystkich osób zainteresowanych tą terapią. I to, co widzę niemal za każdym razem, to kiedy zgłasza się osoba, która melduje zapotrzebowanie na terapię pary i udaje nam się spotkać później, albo na przykład ona opisuje mi sytuację jeszcze czasem w mailu czy w jakiejś wiadomości, to naprawdę, kurczę, prawie za każdym razem, prawie oczywiście nie zawsze, jest tak, że ten, kto właśnie inicjuje taki kontakt, poszukuje rozwiązania, szuka terapeuty, próbuje z kimś umówić siebie i męża, albo żonę, albo siebie i partnera i partnerkę, to ta osoba uważa, że to ta druga strona przede wszystkim potrzebuje pomocy. Zmiany. Pomocy rozumianej jako zmiany. Że ta druga strona potrzebuje się zmienić. Puk, puk, mała przerwa na ważną informację. Oprócz tego podcastu dostępnego dla wszystkich jest jeszcze jeden, bardzo specjalny, dla patronów i patronek, który jest odpowiedziami na zadawane przez nich pytania na Patronite. Zatem jeżeli jesteś patronem albo patronką, pobierz koniecznie aplikację Patronite Audio, znajdź mnie tam w wyszukiwarce i będziesz mieć wszystkie te odcinki, które są dostępne dla każdego Oraz te odcinki dostępne tylko dla Ciebie. A jeżeli nie jesteś jeszcze moim patronem lub patronką, zapraszam Cię na Patronite, sprawdź mój profil Aga Rogala i przemyśl, może zechcesz zostać taką właśnie specjalną osobą w mojej historii zawodowej i korzystać z tych dodatkowych materiałów. Jeśli zdecydujesz się na to, bardzo, bardzo Ci dziękuję. Tak czy inaczej, ogromnie się cieszę, że słuchasz tego podcastu. Owszem, nieraz mówi czy pisze taki ktoś, ta aktywna strona, że pewnie jest coś takiego, co ja też muszę zmienić, żeby to wszystko było jakoś lepiej, ale przede wszystkim palec w kierunku tego, kto się musi zmienić, jest właśnie wyciągnięty w partnera, partnerkę, męża, żonę. No i teraz taki spoiler alert. To znaczy powiem teraz zakończenie tego odcinka. No, zakończenie tego odcinka będzie takie, że jedyną osobą, na zmianę której masz wpływ, to jesteś ty sam. I nie ma czegoś takiego w moim przekonaniu i z mojego doświadczenia, jak terapia pary, podczas której tylko jedna strona potrzebuje zmiany. Albo, nie daj Boże, jeszcze takie myślenie, że ta druga strona, ta inicjująca, ta jakby bardziej aktywna, no to tak ona wyświadcza taką przysługę, robi taki ukłon w kierunku tego, kto bardziej potrzebuje pomocy w tym związku, że no to ona się weźmie i też tak troszkę zmieni, no ale wiadomo, kto tutaj jest jakby bardziej winien i kto bardziej potrzebuje natychmiastowego jakiegoś działania, bo inaczej to ten związek się rozleci. To oczywiście nie są tylko moje doświadczenia, to są doświadczenia na pewno innych terapeutów, to są doświadczenia osób, które mi o tym piszą. Jeśli zaczyna się, czy mówią, jeśli zaczyna się robić lepiej, jeśli zaczyna się poprawiać sytuacja w związku, to nie dlatego, że ten inicjujący to miał rację i ten drugi się wreszcie zaczął zmieniać, zaczął go słuchać i dzięki temu jest lepiej, ale dlatego, że jedna i druga strona i ta rzekomo niekoniecznie jakby potrzebująca zmiany i ta druga, że one, obie te strony się zmieniają w sobie, same w sobie, tak? Same w sobie. Trochę można nawet brzydko powiedzieć same dla siebie, ale same też dla tego drugiego. A nawet powiedziałabym więcej, nie dla tego drugiego, tylko dla tego związku. Jeśli słuchasz moich podcastów, to już na pewno usłyszałeś i usłyszałaś nieraz, że ja wychodzę z takiego założenia, że związek jest takim trzecim bytem. Jest on, ona i związek, który jest trzecim bytem. Czymś żywym, na czym obojgu zależy, żeby żyło, miało się dobrze, miało sprawne mięśnie, zdrowy byt, dobrze funkcjonowało i odczuwało przyjemne emocje. W związku z czym troszczymy się o to jako żywy byt, karmimy to oboje, jesteśmy jakby zaabsorbowani, zajęci Troską o ten byt, tak jak się troszczymy o dzieci. Kto potrzebuje zmiany? No właśnie, może rozwińmy to trochę, chociaż już puenta była. <laughs> Bo może to ważne. To będzie gruby przykład teraz, który podam, ale pozwolę sobie go podać, bo wydaje mi się, że czy jakoś ciebie dotyka, czy nie dotyka, to na pewno, albo inaczej to jest duża szansa, że gdzieś kiedyś o tym słyszałeś i słyszałaś. Chodzi mi o taką sytuację, w której żona alkoholika zgłasza się do psychologa, psychiatry, terapeuty. Zgłasza się i nawet nie to, że zgłasza męża, ale zgłasza siebie, spotyka się z tym fachowcem i w ogromnej większości wypadków to, co ona chce wiedzieć, to ona się chce dowiedzieć, jak to zrobić, żeby mąż nie pił. To jest to, z czym ona przychodzi. Co mam zrobić, żeby on przestał pić? Tymczasem fakt jest taki, że owszem, ona też potrzebuje terapii, ona też potrzebuje zmiany, nie tylko on. Jedyną osobą, którą ona może zmienić i na którą ma wpływ, jest ona sama, nie mąż. Ale ona też potrzebuje zmiany, bo nie dlatego, że ona jest winna jego picia, nie dlatego, że ona coś zawala, skoro on to robi, albo nie wiem, coś tam, ale dla innych celów, a jednak ona potrzebuje też zmiany, żeby sobie radzić z tą sytuacją, żeby sobie na przykład radzić ze współuzależnieniem, żeby sobie przejść przez proces, który jest jej potrzebny, żeby zachować zdrowie, zachować przyzwoity stan taki psychiczny w tej sytuacji, w jakiej się znalazła. Czy to może mieć wpływ na tego pijącego męża? Może pewnie, ale to nie może być cel. To nie może być cel, że ona sobie siebie posprząta po to, żeby on przestał pić, bo dalej to życie jej kręci się wokół tego, jak naprawić męża. W analogii jakby do pary, żeby sobie lepiej radzić z różnicami pomiędzy nami, idziemy na terapię i każdy nad sobą pracuje, a nie ja pracuję nad tym, żebyś ty się zmienił. Żebyśmy się umieli nawzajem wspierać, prowadzić dialog, być dla siebie oparciem, komunikować się ze sobą. Żebyśmy mogli mieć realistyczne oczekiwania wobec siebie nawzajem, wobec tego związku. Żebyśmy mogli opiekować się swoimi potrzebami i nawzajem swoimi potrzebami. Tak? Po to przychodzi para na terapię, ale nie tak, żebym ja teraz zrobiła wreszcie to sprytne zagranie, w którym ty się zmienisz i no, wtedy to już nasze wszystkie problemy znikną. Coś, o czym jeszcze chciałabym powiedzieć przy tym temacie, to takie zdanie, Ono brzmi mniej więcej tak. No ja rozumiem, że to się trzeba zmienić, albo no ja rozumiem, że to wymaga pracy, no ja rozumiem, że to czy tamto, no ale wie pani, no muszą chcieć obie strony. Nie? Muszą chcieć obie strony. Kurczę, ja rozumiem, że to wypływa bardzo często z takiej dobrej woli, z takiego dobrego pragnienia, albo no tak, z takiego niech będzie, że z dobrej woli, ale jednak powiem Ci, nie lubię tego zdania. Po pierwsze dlatego, że rzadko kiedy obie strony chcą tak samo mocno. Tak? Rzadko kiedy. Albo dobra, nawet jak nie rzadko kiedy, to równie często są sytuacje, kiedy obie strony chcą zdecydowanie na różnym poziomie. Poziom zaangażowania jest różny. Czasem z jednej strony jest żaden. I co? I wtedy zdech pies? Nic się z tym nie da zrobić? No nie sądzę. To raz. Dwa. Kiedy słyszę taki tekst, no wie pani, muszą chcieć obie strony, to mam taki, to słyszę taki ukryty warunek. Taki, no dobra, dobra, ja się zacznę zmieniać, ale jak zobaczę, że ty też się zmieniasz, nie? A w ogóle to jeszcze najlepiej w tym samym jakby momencie, żebym ja wiedziała, że mi się to opłaca, a najlepiej to w ogóle idealnie, to jakbyś troszkę wcześniej się zaczął zmieniać niż ja. Żebym ja wiedziała, że mój wkład pracy, moje poświęcenie, to się opłaca, ja mogę zaryzykować, no bo ty też w to jakby się angażujesz i ty też chcesz i ty też to robisz i już tutaj to widać. A to właśnie piękno terapii jest, że nawet jak ta druga strona się nie zmieni, chociaż ja w to kompletnie nie wierzę, dlatego że rodzina, małżeństwo to jest system. Zmienia się jedna osoba, to musi mieć wpływ na system. Ale zmienia się nie dlatego, żeby ta druga się zmieniła, tylko zmienia się jakby dla dobra swojego, dla dobra tego związku. Anyway. Więc to jest piękne, że tak na dobrą sprawę, jak chcę mieć lepsze życie i być szczęśliwszym, szczęśliwszą, czy w większym życiu, nie wiem, spokoju ze sobą, w zgodzie i tak dalej, i tak dalej, to nie muszę czekać, aż ty będziesz chciał też to robić. Nie potrzebuję koniec końców nagrody albo zachęty z twojej strony, że mi pokażesz, bo ja to poczuję. Ja zobaczę, jak jakość mojego życia się zmienia, jak w mojej głowie się układa. Czy to jest idealizm?
Nie wiem, pewnie ktoś, kto jest jakby daleko od tego punktu, mógłby to mi zarzucić. A ja jestem w innym punkcie, w punkcie doświadczenia i ja mówię, tak to widzę. Pamiętaj proszę, że jesteście pewnym systemem, wy rodzina, wy związek. I każda zmiana z jednej strony, w jednym takim jakby elemencie wpływa na inne. To nie znaczy, że ta zmiana zostanie na pewno zawsze powitana po prostu z otwartymi ramionami i cudownie, że właśnie podjęłaś teraz te starania, aby na przykład, nie wiem, zaopiekować się swoimi potrzebami albo trochę więcej o sobie pomyśleć. Nie, w ogóle jak system jest przyzwyczajony do jakiegoś wygodnego układu, w którym na przykład jedna osoba odwala robotę za wszystkich, no to nie pokocha tak od razu innego układu. Ale zmiany generalnie z założenia są trudne. Mózg nie lubi zmian. Nie czekaj, aż ci będzie dobrze i wygodnie ze zmianą. Bo mózg ci podsunie całą masę powodów, dla których nie powinnaś tego robić, czy nie powinieneś. Na przykład takim powodem może być <laughs> ja jedna mam się starać? No bez żartów. No bez żartów. Muszą chcieć obie strony, a nie, że... No. I od razu jest powód, żeby tego nie robić, prawda? Ale tak czy inaczej chodzi o twoje życie. No to tak dzisiaj krótko. Ale wiesz, zależało mi, żeby to wybrzmiało, bo to nie jest tylko temat, który dotyczy terapii. Tu chodzi o w ogóle rzeczy takie, które dotyczą związku i małżeństwa. Że te zmiany nie są łatwe, są potrzebne i tylko jedna osoba może się dzięki tobie zmienić. Ty sam i ty sama. Ty się zmieniasz, zmienia się system. Prawdopodobnie duża szansa, że wyjdzie wam to na dobre. Ale na pewno też jest pewność stuprocentowa, że będzie to miało wpływ na innych. Jaki? Przyjrzyjmy się temu, zobaczmy. Czy zmiana w dobrą stronę jest? Przyglądaj się temu. Jak to robi? Komu to robi dobrze? Tobie? Czujesz się w zgodzie? Czy to przypadkiem nie jest w ogóle, trochę odpływam teraz, nie? Ale już to powiem. Czy to przypadkiem nie jest taka zmiana, taka typu w stylu a masz, ja ci teraz pokażę. No bo to jest takie trochę z odwetu. Albo takie trochę z jakichś takich dziwnych pobudek. To nie brzmi jak dobra zmiana.
Ale tak czy inaczej jesteś jedyną osobą, która ma wpływ na siebie i nie możesz zmienić drugiego człowieka. On musi tego chcieć. On musi to zrobić. No chyba że go tam sytuacja dojedzie i go trochę pozmienia. Ale tego to akurat nie życzę. To lepiej jednak świadomie i w zgodzie. Kciuki trzymam bardzo mocno, żeby ci dobrze było w tym twoim związku. Żebyś zawsze zaczynał i żebyś zawsze zaczynała od siebie. A potem, żeby szło tylko lepiej. Uściski serdeczne. Pa, pa.